A oto aktorzy! Mikołaj Masiewicz!
Ryba Masiewicz!
Masiewicz!
Pusia Masiewicz i Wiktoria Knapczyk.
Masiewicz! <laughs>
I kręci. I to jest kot cztery. Pusia, Pusia, Pusia mała, cyka.
Pusia, czeka, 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 ta wisi.
Czeka, czeka, mała puśka.
A to finał! Łopa Gangnam Style! Yeah! Pusia lej, lej, bum, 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 bum.
Ej, nie część, bo jest słabo.
Yeah!
Puśka
Pusia lej, lej, bum, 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 bum. Bum, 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 bum.
Bum. Puśka lej.
Bum.
Bu, bu, buźka, buź,
Buźka, buś, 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 buźka.
Buźka, buź, buźka, busia, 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 stara busia, tak, tak, busia, lejle, puśka, pu, pu, puśka, pu, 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 puśka, lej, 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 le, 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 puśka.
Urazona z niej tancerka jest, puśka, je! Puśka, lej, lej, bum, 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 yeah! Puśka, lej, lej, bum.
Ej, nie skacz z tym.
Dobra, Masiewicz.
Bu, puśka, lejle, pu, pu, puśka. Ej, tak jest nie.
Dobrze.
Pu, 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 puśka. Zobacz, jaka minuta. Puśka.
Dwa, cztery.
Dwa, cztery? Kręcimy teraz przedłużenie, bo pięć minut.
A oto klapki Mikołaja Masiewicza, a oto Pusia.
Uch, mam najlepszy widok. Pu, puśka lejle, pu, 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 puśka lejle.
I to był kot cztery!
Nie! Pięć minut potrwa, wariatko!
A. Nie jestem wariatka, ty jesteś wariat. Albo Puśka.
O, patrzę na rękę, rękę, rę, rę, rękę, rękę.
Jeszcze na grób, jeszcze na grób. Będzie super. Dawaj.
Bu, Pu, pu, pu.
A, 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 a. Puśka Lejla, puśka Lejla.
Ile minut?
Trzy, jeden. Ej, a ty wiesz, że to wszystko pójdzie do sieci?
No to jeszcze dwóch. Co?
Wiesz, że to wszystko pójdzie do sieci?
Wiem.
Wszystko to się pytasz, ile minut albo coś.
Co?
Wszystko to się... A, puśka, puśka! Do zębów dała rybę!
Co?
Do zębów dała rybę.
Ale co będzie w, tele, w, w necie?
Puśka.
No wiem. Ej, patrz. Włączam przez Filipem YouTube'a, jak u niego jest. Włączam Kot Pusia, Mikołaj i Wiktoria, a tam nasz kot.
Co? Ja kurde.
Ale musimy dać publiczny, żeby tak było. Ja daję publiczny. O, wiesz, jak się stresowałem.
Ej, czekaj, czekaj.
Nie. No.
Albo nie. A później będziemy prze- przesłuchiwać ryby. Ja będę przesłuchiwać ryby. Ty byś kręcił. Cztery, sześć.
No to, ej, kręcimy do sześciu minut?
Nie.
Żeby było długo.
Nie.
Ej, proszę.
Nie, do pięciu, obiecałeś. Do pięciu razy sztuka.
Puśka lej, lej, pu, pu. Au.
<laughs> A to Miki, którego ugryzła Miśka. Puśka. Tego zębu.
Co?
Mama mówi... Nie zamykajcie tu tych drzwi. Aha, aha, o dlatego... No już. Mama mówi, że w nocy trzymałeś nogi na wierzchu i że wskoczyła na ciebie bez ogoniasta i zacząłeś się drzeć.
Nie wiem.
No. Na drugi raz.
Ej, tata, to będzie w necie, kurde.
I mówi, że to, i to, że przeze mnie mama nie mogła y, spać.
Tata, to będzie w necie.
A to była prawda?
Nie!
<laughs> A nie, Puśka uciekła! A nie.
E, o.
Ona nie chce, nie chce, już nie chce, dajcie jej spokój.
Dobra, no to koniec filmu.
Ju, ju, ona już jest... Y,
I to był Kot cztery.
Na. Dobra.
To były aktorzy. Puśka, która poszła.
jak nie chce, to nie
Mikołaj Masiewicz.
Ryba masła.
Ryba. Czekaj, nie widać nic. Ryba.
Ryba i Wiktoria.
I Wiktorek Niamczyk. I to był Kot cztery.
Teraz cztery.